Pierwszego marca odbył się w Brzozowie lokalny bieg Tropem Wilczym, bieg pamięci żołnierzy wyklętych. To dwunasta edycja ogólnopolskiej imprezy, która na terenie powiatu brzozowskiego zagościła już po raz drugi. Inicjatorem i organizatorem wydarzenia jest pierwsze liceum ogólnokształcące w Brzozowie, a współorganizatorem gmina Brzozów, reprezentowana przez burmistrza Brzozowa Szymona Stapińskiego i Lasy Państwowe z przedstawicielami nadleśniczym Pawłem Biernackim oraz starszym specjalistą służby leśnej Małgorzatą Kaczorowską. Patronat nad imprezą objął starosta brzozowski Zdzisław Szmyt, który zasponsorował nagrody oraz zadbał o opiekę medyczną podczas wydarzenia.
Ten bieg jest organizowany po to, żeby młodzieży przede wszystkim powiedzieć, żeby młodzieży opowiedzieć, żeby młodzież uwrażliwić, że takie postacie historii Polski, Polski naszej ojczyzny były, były właśnie w jakiś sposób docenione, chociaż pamięcią i tym, żeby ta młodzież właśnie miała świadomość, że ludzie za wolność ojczyzny byli tacy, którzy ginęli, poświęcali życie. I ta młodzież musi mieć tę świadomość, żebyśmy nie utracili, bo tak jak jest powiedziane, młodzie- wolności nie daje się na stałe, bo o wolność trzeba dbać i pielęgnować. I to jest celem naszej imprezy.
Z okazji nadchodzącej osiemdziesiątej rocznicy Powstania Warszawskiego, dwunasta edycja ogólnopolskiego biegu przypomina tych niezłomnych, którzy byli również powstańcami. Tegoroczni bohaterowie to Bolesław Kontrym, pseudonim Żmudzin, Ewa Stolarska, pseudonim Ewa Wir, Jerzy Miatkowski, pseudonim Zawada, Jan Rodowicz, pseudonim Anoda. Obchody ku czci pamięci żołnierzy wyklętych rozpoczęły się w Brzozowie o godzinie dziesiątej dwadzieścia na placu przed siedzibą władz miasta i powiatu. Tam uroczyście otworzono wydarzenie, oddając w pierwszym rzędzie hołd żołnierzom polskiego podziemia antykomunistycznego, działającego w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Wysłuchano także prelekcji na temat niezłomnych. Sylwetki kilku z nich przedstawiła przewodnicząca Komisji Kultury, Oświaty, Sportu i Turystyki i Wypoczynku Rady Miasta w Brzozowie Mariola Pilszak. Po oficjalnej części programu uczestnicy biegu zostali przewiezieni na miejsce startu. Trasa biegła od willi jezuickiej w Orzechówce, ścieżką dydaktyczną Brzozów-Zdrój, aż do mety w Leśniczówce.
To dobrze, że taki bieg się odbywa. Ja tak jak już mówiłem, żyjemy w bardzo trudnych, ciekawych czasach. Powinniśmy kształtować te postawy patriotyczne, ale powinniśmy również kształtować wiedzę na temat odpowiednich zachowań w czasie, w czasach kryzysu. O tym powinniśmy rozmawiać z młodzieżą. Dzisiaj żyjemy w wolnej Polsce. Dzisiaj jesteśmy krajem demokratycznym. Natomiast powinniśmy o tą demokrację zawsze dbać, powinniśmy ją wspierać, powinniśmy uczestniczyć w wyborach i powinniśmy przede wszystkim kształtować właśnie te postawy, o których mówiłem, postawy patriotyczne, które są niezwykle ważne.
Przede wszystkim wyrażam wdzięczność mojej katedrze nauczycieli W F u, szczególnie Tomkowi Podulce, który, który taką aktywną formę promowania postaw patriotycznych już drugi rok z rzędu kontynuuje w naszej szkole. Jest to przepiękna akcja, która promuje oddanie pamięci żołnierzom wyklętym w sposób aktywny jako bieg na trasie Tropem Wilczym, gdy całe ich życie możemy nazwać e, historią e, na tropie wilka. I wiemy, że e, taki sposób e, mówienia o historii do młodzieży i do dzieci e, jest e, bardziej skuteczny, bardziej przekonujący i zapewne bardziej wpływa na postawę wychowawczą e, niż e, przedstawianie suchych faktów historycznych.
Bieg zaangażował aż dwustu dwunastu uczestników i połączył ze sobą kilka pokoleń, gdyż najstarszy zawodnik reprezentował rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, a najmłodszy rocznik dwa tysiące dwunasty. Taka różnica wiekowa podzieliła uczestników na dwie grupy startowe: szkoły podstawowe, szkoły ponadpodstawowe i dorośli. W trzech kategoriach przyznano nagrody dla zwycięzców oraz uhonorowano najmłodszego i najstarszego uczestnika biegu.
Na samym starcie zobaczyłem, że duża ilość osób, to takie lekkie rozproszenie, lekki stres, ale już podczas startu to już o wiele lepiej się biegło. Większy spokój był i trasa trudna, wymagająca, ale wewnętrznie dawałem radę.
Osobiście wzięłam udział w tym biegu, żeby dać przykład moim uczniom, że można aktywnie spędzić czas i jednocześnie dać przykład patriotyzmu. Chcę dać jako pedagog wzór moim uczniom, żeby do naśladowania, że nawet w starszym wieku systematyczna aktywność przynosi radość, sprawność i dobre zdrowie.
Imprezę uwieńczył wspólny poczęstunek i spotkanie przy ognisku animowane przez prowadzącą całe wydarzenie panią Agnieszkę Wójcik.
Fajnie, że, że młodzież dzisiaj dopisała. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku jeszcze będzie zwiększona ich ilość. Chciałbym, żeby to był bieg bardzo, bardzo taki e, szeroki dla, dla dzieci, dla, dla przedszkolaków, dla e, naszych szkół e, średnich i dla, dla starszych żeby wszyscy byli po prostu zaangażowani w ten bieg.
Nietuzinkowy charakter uroczystości przełożył się na sportową walkę, przyjazną i bardzo życzliwą atmosferę wśród konkurentów oraz przekonanie, że biorą udział w czymś bardzo ważnym i wyjątkowym. infopodkarpacie kropka p l.